Tu, raz, 1, 2, 3, test.
Dzień dobry. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
Raz, dwa, trzy, trzy. Raz, tutaj teraz.
Tak? Przykładami walki przedsiębiorców ze złą polityką lub jej brakiem.
Można wierzyć w jego słowa. Jak wiarygodny jest premier Donald Tusk, który wtedy powiedział: Donald Tusk w kampanii wyborczej roku 2007 tak świetnie chwalił się i znał ceny. Pytanie, czy dzisiaj zna cenę? Czy zna realia dzisiaj polskiej rodziny, jak musi sobie radzić?
Moich tam ci naszych przyjaciołach, którzy już nie żyją, z grudnia 70, no to raczej chwała temu. Tylko jeszcze jednego brakuje, żeby uklękli tam, powiedzieli, dedykuję im piosenkę Cerekwickiej na kolana. Po prostu, żeby mea culpa i nic więcej. Fakt, że tutaj jest młodzież dużo, bardzo dużo młodzieży, która nie pamięta tego, no i od nich ciężko wymagać, aby edukacja ta jednak była odpowiednia i wiedzieli, ci starsi przekazali właśnie. No podejrzewam, że Szczecinianie na pewno wiedzą, co ta tablica przedstawia. No to jedno to jest pozytywna naprawdę sprawa, że po tylu latach można zobaczyć, że jakoś to z kwiatami i z oddaniem hołdu poległym nawet ze strony lewicy, wiadomo o kogo chodzi, gdzie Jaruzelski jest ich, nie wiem jak dalej nazwać. To się taki łańcuszek by się wiązał i napomina się do tego względu, że po prostu naprawdę wspomina się wszystko. To nie jest dzień akurat, bo jest dzisiaj dzień święta pracy, a nie grudzień, ani nie sierpień 80, że po prostu sytuacja jest tego rodzaju, że no, martwimy się o to, czy to nie jest jakiś tam strzyk z tego względu, że uniewinniono jednego oprawcę, a drugi oprawca 70 roku do tej pory jeszcze nie został osądzony, a my cierpimy do tej pory.
Koleżanki, koledzy, szanowni Państwo, dziękuję za wręczenie kwiatów pod pomnikiem. Dziękuję jeszcze raz bardzo, że dzisiaj tu byliście z nami. Dzisiaj zapraszamy wszystkich, szczególnie gości przyjezdnych
A co do kwiatów, naprawdę to jest, no ja mówię to w imieniu chyba, to jest pozytywna sprawa.
z nami do Międzynarodowych Targów Szczecińskich na ulicę Długa.
Naprawdę pozytywna.
Tam jest przygotowana kiełbaska drobnie poczęstunek.
To już jest bardziej tak może i naród polski skłócony może bardziej byłby skonsolidowany, bo mamy dosyć tych kłótni, tego wszystkiego.
Zapraszamy wszystkich do MTS-u na Strug. Dziękuję bardzo.
Do tej pory cierpią właśnie i ludzie z 70 roku, i ludzie z 80, i to wszystko tak się wiąże.